Co jest? Wydarzyły się dwie zaskakujące rzeczy, proszę państwa. Pierwsza rzecz, jest zima, która zaskoczyła drogowców i mnie też. Już mi się to nie podoba. Proszę to zmienić. A druga rzecz jest taka, że wczoraj przy gali Medali Miasta Bytom zostałem obdarowany medalem miasta Bytom w dziedzinie kultury. Pływania w dużej części naszego miasta i regionu, gdzieś w całym kraju i nie tylko, dołożyć. Myślę, że pan prezydent się zgodzi, że to nie jest łatwy kawałek chleba, tak, bo jakby opinia i w ogóle postrzeganie Bytomia i Górnego Śląska poza naszą krainą jest przedziwne i czasami bardzo krzywdzące. Cieszę się, że coś mi się dobrego w tej materii udało zrobić. I cóż, mam nadzieję, że Bytom będziemy już tylko oglądali taki rozwijający się, ładny jak przez ostatnie lata, nie taki jak w latach 90., na przełomie lat 2000, kiedyśmy zaliczyli chyba największy dół, tak, w prawie 800-letniej historii tego miasta. I tak na koniec może życzę sobie i państwu, jako obstawiam bytomianom w większości, niezależnie od tego, czy bardziej, czy mniej rodowitym, żeby w końcu gdzieś tam na, prawda, wysokich szczeblach władzy naszego kraju ktoś dostrzegł, że jest takie miasto, może dowiedział się, które wyrabiało 2% PKB całego kraju w czasach minionych już słusznie i okupiło to strasznymi stratami, tak? O tym można by było napisać 10 książek, co zrobiono z Bytomiem i że miasto tego kalibru doprowadzono do takiego stanu miejscami, niestety ciężko się z tego wygrzebać do dziś. Także mam nadzieję, że w końcu komuś tam to przyjdzie do głowy i że Bytom zostanie jakoś dostrzeżony i może jakieś minimum jakiejś sprawiedliwości dziejowej w ogóle się dokona, tak? I zostanie objęty jakimiś specjalnymi, nie wiem, programami, traktowaniem, bo myślę, że to się temu miastu należy. Także jeszcze raz dziękuję pięknie. Podejrzewam, że pałę goryczy i ostateczną decyzję o odznaczeniu mnie takim zacnym wyróżnieniem musiał przechylić film z ważenia 6 litrów żuru. A w ogóle a propos żuru, mojej ukochanej śląskiej zupy, natrafiłem ostatnio na niemożliwie szkalujący materiał. Nabyłem ostatnio jeszcze świeżutką, pachnącą taką oto książkę Górny Śląsk, kraj i ludzie, wydaną w 1913 roku i napisaną przez Elisabeth Grabowski, która zwiedza nasze strony rodzinne: Bytom, Katowice, Gliwice. I o żurze piszą tu tak. Kilka lat temu czytałam szkic o Górnoślązakach w jednej z większych berlińskich gazet. Nie wypadli w tym artykule szczególnie dobrze, jeśli chodzi o opis ich życia domowego. Skrytykowano między innymi umiejętności kulinarne kobiet. Żur i ziemniaki, kapusta i ziemniaki to praktycznie wszystko, co potrafią ugotować, w ogóle nie znają warzyw. Słowo żur zostało szczególnie podkreślone i pogardliwie zaakcentowane jako produkt najniższej kultury.
Co? Podziękowania oczywiście należą się państwu też, no bo jakbyście nie oglądali tych głupkowatych filmów na YouTubie i tych innych pierdół, no to chyba bym takiego czegoś nie dostał. O, Herr Oberbürgermeister, wie geht's es dir? Es ist ein bisschen kalt, nicht wahr? Myślę, że chyba mu troszka zimno. Bych doł im mycka, ale sie boja, że sie przeziębia. Nadburmistrz Bruning to był richtig fajny chop. No, jakby nie on, to myślę, że byśmy nie mieli tak z 80% tych rzeczy i budynków, co mamy dzisiaj w Bytomiu. I od pewnego czasu sobie siedzi. I to przed swoją własną chałupą. A ja otrzymałem takie coś. Ładny, nie? Mam nadzieję, że ze zadku to jest ta kamienica, co mōm ja dostać. Ty, fajno. No toż auf Wiedersehen, Herr Oberbürgermeister, i z Bogiem. Ty, fajny paryzol ftoś wyciep na hasiok. Jo, to smola. Także jak widzicie, dzieją się rzeczy niespotykane. Gość, co zaczynał od nagrywania gier na YouTube'a, a potem robił śmieszne dubbingi trailerów filmów na śląski, dostaje prestiżowe miejskie odznaczenie. Świat ôgup. Ale oczywiście to bardzo miłe, że jest to dostrzeżone, że się jakiś tam minimalny kamyczek dołożyło, zrobiło jakąś trochę dobrej roboty dla swojego rodzinnego miasteczka. Miasteczka? Potężnego miasta. To co? Może na koło? No może nie. No i w sumie to tyle. Chciałem się tylko poasić medalem i poinformować, że jest zima. Dobra, no to coś jeszcze wam opowiem. Znajdujemy się teraz na Alei Marka, zwanej powszechnie... A może ja już o tym kiedyś opowiadałem? Za dużo tego było, ja już nie wiem. W każdym razie park leżący tu, w sercu Grosfeldu, Aleja Marka, lub powszechnie zwany Pareczek albo Alejka, to jest ciekawe miejsce. W latach 70. tu w tym miejscu, po drugiej stronie na cmentarzu Mater Dolorosa, była dokonana straszliwa zbrodnia. Dziecko, chyba chłopczyk, został zamordowany i przerzucony z drugiej strony na tą. Nie wiem, czy sprawca został ujęty, czy nie. Pamiętam, żeśmy za bajtla byli straszeni tą opowieścią, ale niestety to nie jest tylko legenda, z tego co wiem. W tym parku kiedyś jechał pociąg. Najstarsza kolej w tym miejscu, kolej prawego brzegu Odry. Achtung, Achtung. Rechte Oder-Ufer Eisenbahnlinie.
I pociąg stamtąd, bo widzicie, że to jest tak, ten pareczek znajduje się w takim dole. Tu normalnie biegły tory i on sobie jechał tak tędy, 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 środkiem placu Targalskiego. Tu był wiadukt w ogóle kolejowy. I potem aż tam dalej w kierunku Powstańców, przecinając tory idące przy dworcu dzisiejszym głównym, tak pod kątem prostym. Po tym oczywiście nie ma kompletnie żadnego śladu. Ta kolej została już jakoś w 20. latach zlikwidowana, ale jeszcze potem tutaj też biegły tory, bo wiem z opowiadań dziadków, że lata 40., 50. tędy jeździły jeszcze na wąskim torze wagoniki do cegielni, bo w tamtym kierunku, tam, tam dalej, dalej, za zakładem pogrzebowym Walickiego, była cegielnia. Zresztą jest pozostałością po tym chyba jest jeszcze ulica do dzisiaj, co się nazywa Cegielniana. To miejsce jest ważne z innego powodu. O wiele bardziej takiego, no, to jest coś. To jest jakiś relikt, to jest... Tu Niklaus przychodził zjeżdżać na sankach, na górkę. Tam dokładnie, gdzie te dzieci dzisiaj zjeżdżają. Może ta górka nie wygląda dzisiaj mega imponująco, ale na tamte czasy, 99. rok, 2000, wow, to był szał pały. Zdjęcia dzieci zjeżdżających z tych górek da się znaleźć na necie, w takim na przykład świetnym albumie pani Zofii Rydet, która tutaj w 60., 50., 60., 70. latach robiła zdjęcia. Już wtedy tu zjeżdżali i dzisiaj dalej zjeżdżają. Także legacy of zjeżdżanie na sankach na alejce trwa. W zasadzie to częściej zjeżdżaliśmy na tak zwanych dupolotach, które w niektórych regionach kraju słyszałem, że nazywane są jabłuszkiem. Że za mną właśnie odbywa się taki proceder. W tańszej wersji znane też było zjeżdżanie na kąsku kartonu, ewentualnie dużym worku po kartoflach. Sanki to już takie było pro, kraftowe zjeżdżanie. Jaki ładny, proszę. Tu chyba jest potrzebna wizyta u dentysty. Dobra, nie ma co, bo zimno i ciemno już się robi. Jeszcze mnie pokąszą wilcy. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę. Dziękuję, że śledzicie te filmy i moją działalność. Jedne głupsze, drugie jeszcze głupsze. Może jak będziecie dalej oglądać, to następnym razem zostanę uhonorowany jakimś, nie wiem, kamieniczką. A, no i trzymajcie rękę na pulsie i śledźcie socjale, Facebooki, Instagramy, bo może do końca tego roku, może, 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 może już do końca ukaże się moja książka pod tytułem Bardzo dziwne zwyczaje seksualne Górnoślązaków. <laughs> Patrzcie tam jako i ôblykejcie się ciepło, bo zimno. Nara.